Rozdział 21. Ben Weatherstaff. Tak to już bywa, że tylko czasami odczuwa się, jakby się miało żyć zawsze, zawsze. Uczucie to przychodzi niekiedy, gdy człowiek zbudzi się ze snu o jutrzeńce, zaniesie sam wobec natury i głowę w tył odrzuciwszy, spojrzy ku niebu, ujrzy, jak jego blady selenit zwolna się rozjaśnia, gdy tymczasem na wschodzie dzieją się cudowne rzeczy, aż wszystko narasta jakby w jeden okrzyk triumfu. Wtedy to serce przestaje bić wobec owego niezmiernego, potężnego majestatu wschodzącego słońca. Chociaż zjawisko powtarza się każdego ranka od tylu milionów lat, wtedy na chwilę zapomina się o wszystkim. Czasem znów przychodzi owo uczucie, gdy się człowiek znajdzie sam w lesie o zachodzie słońca, a tajemnicza przesycona złotymi promieniami cisza przenika słońca, a tajemnicza przesycona złotymi promieniami cisza przenika poprzez konary drzew, jak gdyby zwolna opowiadała o rzeczach jakichś dawnych, a cudnych. Teraz poczucie ogromu ciszy nocnej z miliardami gwiazd mrugających i patrzących na nas daje nam pewność, że żyć będziemy zawsze. Czasem utwierdzają nas w tej wierze dźwięki pięknej muzyki, czasem spojrzenia drogich nam oczu. Uczucie to opanowało Colina, gdy po raz pierwszy usłyszał i poczuł wiosnę pośród murów tajemniczego ogrodu. Zdawało się, że tego popołudnia cały świat się sprzysięgł, by okazać się wspaniałomyślnym, radosnym i dobrym dla jednego chłopczyka. Być może iż jedynie nadziemskiej dobroci wiosna przyszła i skupiła tyle swych cudów w tym jednym miejscu. Dick raz po raz odrywał się od roboty przy stawach z rosnącym podziwem w oczach i potrząsał głową. Jak to cudnie, powiedział. Mam już lat 12, zacząłem 13, wiele już dni przeżyłem, ale mi się zdaje, że i jeszcze w życiu nic tak cudownego nie widziałem. Cudowny dzień, naprawdę cudowny, dorzuciła Mary i westchnęła z wielkiej radości. Ręczę, że to najcudniejszy dzień, jaki dotąd był na świecie. Czy nie sądzicie, odezwał się Colin zwolna, starając się mówić jorkszyrską gwarą, czy nie sądzicie, że to może specjalnie dla nas jest tak cudnie? O mój Boże, zwołała Mary z zachwytem, jak ślicznie po jorkszyrsku to powiedziałeś. Pierwsza próba i tak doskonale. I zapanowała ogólna radość. Fotel ustawili pod śliwą, która była biała od kwiecia i rozbrzmiewała brzęczeniem pszczółek. Tworzyła ona niby baldachim nad tronem królewicza z bajki. Opodal były czereśnie i jabłonie okryte biało-różowymi pączkami, gdzieniegdzie ukazującymi się rozwinięte kwiaty. Poprzez ukwiecione gałązki przedzierał się błękit nieba, niby czyjeś cudne, modre oczy. Mary i Dick wzięli się do roboty. Colin im się przyglądał. Przynosili mu różne rzeczy do pokazania, to rozwijające się pączki, to znów inne, szczelnie jeszcze zwinięte, to gałązki zaczynające wypuszczać listeczki, to piórka dzięcioła, które pogubiły w trawie, to pustą skorupkę wcześnie wyklutego jajka. Dick I Dick obwoził chłopca naokoło ogrodu, zatrzymując się co chwila, by mógł popatrzeć na cuda wyrastające z ziemi lub zwieszające z drzew. Było to tak, jakby kogoś zawieziono do zaczarowanej krainy i pokazywano jej skarby i bogactwa. Ciekawy jestem, czy zobaczymy gila, powiedział Colin. Trzeba trochę poczekać, jeszcze mu się panicz doszyć napatrzy, to odparł Dick. Jak się wylęgną jajka, to biedak będzie taki zapracowany, że straci głowę. Zobacz, panicz, że będzie latał jak opętany to tu, to tam i znosił robaki, niemal takie duże jak on sam. A co za hałas i piski wtedy je doniesie do gniazdka, tyle dziobków się otworzy, że nie będzie wiedział, komu wpierw dać. Moja matka mówi, że kiedy widzi, ile taki gil musi się napracować, żeby wszystkie te rozwarte dziobki nakarmić, to jej się zdaje, że sama jest wielką damą, która nie ma nic do roboty. Mówi, że taki biedak musi się dopiero napocić, choć ludzie tego nie wiedzą. To opowiadanie o gilu tak im się spodobało, że zaczęli się serdecznie śmiać, aż musieli zatykać usta rękami. Przypomnieli sobie bowiem, że nie powinien ich nikt usłyszeć. Colinowi dawali już od kilku dni lekcji cichego mówienia i szeptania. Tajemniczość ta była mu miła i stosował się do wskazówek, jak umiał najlepiej, lecz wśród takiego radosnego ożywienia czasem trudno się nie roześmiać głośniej. Każda chwila tego popołudnia obfitowała w nowe niespodzianki, a słońce z każdą godziną stawało się złocistsze. Fotel ustawiono znów pod baldachimem. Dick usiadł w trawie i wyciągnął właśnie z kieszeni fujarkę, gdy Colin ujrzał coś, czego dotąd nie zauważył. To drzewo tam musi być bardzo stare, prawda? Zapytał. Dick i Mary spojrzeli na drzewo i zapadło milczenie. O tak, odpowiedział potem Dick, a cichy jego głos miał ton bardzo rzewny. Mary patrzała na drzewo i zamyśliła się. Gałęzie są zupełnie szare, nie mają ani jednego listka, ciągnął Colin. Chyba całkiem uschły, prawda? Ale za to, mówił Dick, pnące róże takie osłoniły, takie owinęły swymi gałązkami ze wszystkich stron, że jak się liście rozwiną, a róże zakwitną, to tego starego, uschniętego drzewa wcale nie będzie widać. Już nie sprawi wrażenia martwego. Będzie najładniejsze ze wszystkich. Mary wciąż patrzała na drzewo zamyślona. Zdaje mi się, że tam musiał się odłamać jeden wielki konar, zauważył Colin. Ciekaw jestem, jak to się stało. To już bardzo, bardzo dawno temu, odparł Dick. Ale, zawołał z ulgą, trącając lekko Colina. Niech pani spojrzy na gila. Już tu jest, przynosi jedzenie samiczce. Colin nie zdążył się przyjrzeć. Dostrzegł tylko jakby cień ptaszka z czerwoną piersią i rzeźbłem trawy w dziobku. Przeleciał przez zielenie ze swego zacienionego kątka i zniknął z oczu. Colin znów odchylił się na poduszki i śmiał się radośnie. Gil podszedł do niej na herbatę, może to już piąta, jedzą podwieczorek. Zdaje mi się, że i ja bym nie zjadł coś z apetytem. Byli zatem na razie ocaleni. To czarodziej przysłał Gila, mówiła później Mary do Dicka. Wiem na pewno.
Oboje lękali się, że Colin zacznie wypytywać o drzewo, którego gałąź złamała się 10 lat temu, i zgadywali jak mogli. Dick podrapał się zaniepokojony po głowie. Musimy udawać, że jest takie samo jak inne, odezwał się. Wreszcie nie możemy mu przecież powiedzieć, jak się złamało. Biedny chłopiec, jeśli jeszcze zacznie kiedy mówić o tej gałęzi, musimy nadrabiać miną. Tak, tak, naturalnie, przyznała Mary. Lecz czuła jednocześnie, że nie może zmusić się do wesołej miny, gdy patrzy na owo drzewo. Długo jeszcze rozmyślała, czy jest choć trochę prawdopodobne to, co Dick potem powiedział. Chłopak bowiem targał rudą czuprynę, wraz z zamyśleniem zaczął się w jego oczach zmieniać w łagodną słodycz. Pani Craven była taką śliczną, dobrą panią, mówił jakby z wahaniem. Matka myśli, że może ona nieraz patrzy na panicza, tak jak czynią matki, gdy je Pan Bóg od małych dzieci zabierze do siebie. Musi ona wracać tu czasami, widzi panieneczka, może była w ogrodzie i nas tu przywiodła i kazała nam pracować, a tu sprowadzić jej synka. Mary była pewna, że Dick ma na myśli czary. Ona sama ogromnie w czary wierzyła. W głębi duszy była przekonana, że Dick czarował naturalnie w poczciwy sposób, ale zawsze czarował wszystko naokoło siebie i dlatego tak go wszyscy lubili, a zwierzęta czuły, że im nic złego nie zrobi. Wydawało się jej bardzo prawdopodobne, że on sprowadził Gila w najdrażliwszym momencie, gdy Colin miał zadać pytanie, na które trudno byłoby dać odpowiedź. Czuła, że czary Dicka działały całe popołudnie i zupełnie odmieniły Colina. Wydawało się nie do uwierzenia, że jest tym samym źdźbłokowatym stworzeniem, wrzeszczącym w niebogłosy, bijącym i rzucającym poduszkami. Nawet bladość jego zdawała się mijać. Lekkie kolory, jakie mu zabarwiała twarz, szyję i ręce, gdy pierwszy raz znalazł się w ogrodzie, sprawiły, że wyglądał na dziecko z krwi i kości, nie zaś na lalkę z wosku lub kości słoniowej. Widzieli, jak Gil kilka razy przyniósł pożywienie samiczce i to tak natarczywie przywiodło Colinowi na myśl podwieczorek, że koniecznie zapragnął go spożyć. Idź do domu i powiedz któremukolwiek ze służących, by nam w koszyku przyniósł podwieczorek do alei rododendronowej, poprosił Mary. A potem wy oboje z Dickiem przyniesiecie go tutaj. Pomysł im się spodobał. Wykonanie było łatwe, a gdy rozłożono biały obrus na trawie i podano gorącą herbatę i sucharki oraz grzanki z masłem, dzieci rzuciły się na to wszystko z radosną żarłością. Ptaszki zerkały z oddali, by sprawdzić, co się tutaj dzieje, po czym skwapliwie Zabrały się do sprzątania resztek. Orzeszek i Łupinka skakały po drzewach z kawałkami ciastek w pyszczkach. Sadza zaś porwała całą skórkę chleba z masłem, uciekła z nią do kąta i dziobała, i przyglądała jej się, i odwracała na wszystkie strony, i ochrypłym głosem robiła uwagi, aż wreszcie zdecydowała się połknąć ją od razu. Dzień miał się ku schyłkowi. Złoto promieni słonecznych stawało się coraz czerwieńsze. Pszczółki wróciły do ula, śpiew ptasząt zaczął milknąć, Dick i Mary siedzieli na trawie. Koszyk z podwieczorkiem stał gotów do zabrania. Colin zaś leżał wsparty na poduszkach. Loki miał odgarnięte z czoła, cerę niemal zdrowego dziecka. No dzisiaj chyba już czas do domu, powiedział, ale wrócę tu jutro i pojutrze i popojutrze. Zasmakowało ci teraz świeże powietrze, prawda? Mówiła Mary. Niczego innego już nie pragnę, odparł. Widziałem teraz wiosnę, niedługo zobaczę lato. Będę patrzył, jak wszystko się tutaj rozwija i sam tu będę rosnąć i rozwijać się. Oj, co to prawda, rzekł Dick. Chcielibyśmy oboje, żeby panicz biegał i kopał jak wszyscy ludzie. Colin zaczerwienił się z wrażenia. Biegać? Kopać? Czy to możliwe? Zawołał. Dick spojrzał na niego z troskliwością. Ani on, ani Mary nie pytali nigdy, co mu jest w nogi. Naturalnie, że to możliwe, odpowiedział z przekonaniem Dick. Pan Bóg dał paniczowi takie same nogi jak innym. Mary przestraszyła się, uspokoiła ją jednak odpowiedź Colina. Co prawda to mnie nogi nigdy nie bolały, potwierdził, ale są cienkie i słabe. Drżą mi, więc się boję próbować stanąć. Mary i Dick odetchnęli z ulgą. Jak się panicz przestanie bać, to się z pewnością, rzekł Dick, uśmiechając się znowu. A bać przestanie się panicz lada chwila. O mnie to mówisz? Rzekł Colin i leżał cicho, jakby nad czymś rozmyślał. Zapanowała cisza, słońce miało się ku zachodowi. Była to chwila, gdy wszystko po pracy przycicha, a oni istotnie mieli dzień zajęty i pełen podniecenia. Colin wypoczywał z rozkoszą, nawet zwierzątka przestały biegać i kręcić się i leżały spokojnie obok dzieci. Sadza usiadła na niskiej gałęzi, podkuliła jedną łapkę i senne powieki opuszczała na oczy. Mary pomyślała, że sobie, że chwilkę jeszcze, a zacznie chrapać. Nagle drgnęli, gdy wśród tej ciszy Colin podniósł głowę i zapytał głosem stłumionym przestrachem. Co to za człowiek? Dick i Mary zerwali się na równe nogi. Człowiek? Zawołali prędko szeptem. Colin wskazał na wysoki mur. Patrzcie, szeptał podniecony. No patrzcie tam. Mary i Dick podeszli bliżej, by sprawdzić. Ujrzeli Bena Weatherstaffa patrzącego na nich z najwyższą pogardą ze szczytu drabiny po tamtej stronie muru. Stary począł wygrażać Mary pięścią. Żeby był żonaty i miał taką córkę, krzyczał, to by jej porządnie skórę wygarbował. Wszedł jeszcze o szczebel wyżej, groźnie, jakby miał zamiar zeskoczyć i rozprawić się z Mary. Lecz gdy dziewczynka podeszła bliżej, rozmyślił się widocznie, stanął na najwyższym szczeblu drabiny, wygrożając jej wciąż pięścią.
Nigdy o pannie nie miał dobrego wyobrażenia, prawił. Znosić pannę nie mogłem, odkąd mi się pierwszy raz pokazała na oczy. Chude to jak miotła, gęba jak z serwatki, a tylko by się ciągle pytała i wtykała nos, gdzie nie potrzeba. Bo ja wiem, dlaczego ta panna tak się ze mną spoufiała. To tylko wszystko przez Benie Weatherstaff, zawołała Mary, odzyskując całą przytomność umysłu. Stała na ziemi i musiała wołać ku niemu w górę. Benie Weatherstaff, Gil pokazał mi drogę. W tej chwili zdawało się, że Ben jednym susem zeskoczy z muru, tak był oburzony. A ty, zła, przewrotna dziewczyno, krzyczał na całe gardło. Panna śmie jeszcze na Gila zwalać swoją winę? Nie mówię, żeby on nie był szelmą, ale znów nie do tego stopnia. Gil drogę pokazał. No proszę, Gil, och ty przewrotne stworzenie. Naraz przemogła w nim ciekawość, więc zapytał. Ale jak u licha mogła się tu panna dostać? Gil pokazał mi drogę, powtórzyła Mary z uporem. Nie wiedział prawdopodobnie, że to robi, a jednak pokazał. Ale przecież nie mogę wam tego opowiadać teraz, skoro mi wygrażacie pięścią. Lecz Ben nagle w tejże chwili opuścił pięść, otworzył usta i zaczął zdumiony przyglądać się czemuś zbliżającego się do nich przez trawnik. Gdy Ben wybuchnął potokiem słów, Colin był tak zaskoczony, że usiadł i słuchał jak zahipnotyzowany. Po krótkiej jednak chwili opamiętał się i rozkazując skinął na Dicka. Zawieź mnie tam, natychmiast polecił. Podwieź mnie zupełnie blisko i ustaw wprost twarzą w twarzą z tym starym. I to właśnie było przyczyną, dla której Ben Weatherstaff tak szeroko otworzył usta ze zdziwienia. Zbliżał się ku niemu fotel na kółkach wyłożony przepysznymi poduszkami i pledami, a wyglądający na ekwipaż dworski. Wewnątrz bowiem siedział młody radża o majestatycznym wyrazie wielkich, ocienionych czarnymi zęszami oczu i wyciągał ku staremu ruchem rozkazującym cienką białą rękę. Fotel zatrzymał się pod samym nosem Bena. Nic dziwnego, że ten usta otworzył. Czy wiecie, kim jestem? Spytał radża. Ben Weatherstaff zmartwiał. Stary swe zmrużone, zaczerwienione oczy utkwił w zjawisku, które miał przed sobą. Jakby ujrzał ducha. Patrzał, łykał ślinę i nie mógł słowa przemówić. Czy wiecie, kim jestem? Pytał Colin coraz bardziej rozkazująco. Odpowiedzcie. Ben Weatherstaff spracowaną grubą dłonią przetarł oczy i czoło, po czym odparł drżącym głosem. Kim panicz jest? Oj, wiem dobrze. Wiem, skoro z panicza twarzy patrzą na mnie oczy matki. Jeden Pan Bóg chyba wie, w jakim sposobem się tu panicz dostał. Ależ to przecież nasz panicz, biedny kaleka. Colin zapomniał, że kiedykolwiek miał chore plecy. Twarz mu stanęła w pąsach i nagłym ruchem usiadł prosto. Nie jestem wcale kaleką, wykrzyknął wściekły. Wcale, a wcale. On nie jest kaleką, wtórowała mu Mary.
Z oburzeniem. Colin nie ma garbu, nawet takiego jak główka od szpilki. Widziała na własne oczy, plecy ma najzdrowsze na świecie. Ben Weatherstaff znów przetarł oczy i patrzał ciągle, jakby się nie mógł napatrzyć. Drżały mu ręce, drżały mu wargi, drżał głos. Biedny stary nie wiedział dobrze, powtarzał tylko to, co słyszał od innych. To panicz nie ma garbu? Wyrzekł ochryple. Nie, wybuchnął Colin. I nie jest panicz kulawy? Skrzeczał dalej ochryple stary. Tego już było nadto. Ta sama moc, która zwykle przyprawiała Colina o napady, objawiła się w tej chwili w całkiem nowy sposób. Nigdy dotąd nie był posądzony o kalectwo nóg. Nawet szeptem więc prosto i szczerze wypowiedzianego zdania Bena nie mogła znieść krew radży. Złość i obrażona duma kazały mu zapomnieć o wszystkim. Dodały nieznanej mu przedtem energii i wprost nienaturalnej siły. Chodź tutaj, krzyknął na Dicka i począł rzucać z nóg pledy i okrycia. Chodź tutaj, chodź zaraz. Dick w sekundę był przy nim. Mary oddychała prędko i blada była jak płótno. On może sam stać, on może sam stać, on może sam stać. Może, mruczała do siebie wzruszona. Krótki, gwałtowny wysiłek, pledy spadły na ziemię. Dick podtrzymał Colina pod rękę. Cienkie nóżki wysunęły się i spoczęły na trawie. Colin stanął prosto, prosto jak strzała. Wyglądał dziwnie wysoki. Głowę odrzucił w tył. Oczy jak ciskały błyskawice. Przypatrzcie mi się, krzyknął do Bena Weatherstaffa. Przypatrzcie się, no dalej. Taki paniec prosty jak ja, zawołał Dick. Taki prosty jak wszyscy chłopcy w Yorkshire. To, co uczynił Ben Weatherstaff, wydawało się Mary ponad miarę dziwne. Sapał, połykał ślinę i naraz łzy zaczęły płynąć po jego pomarszczonej twarzy. Ręce złożył jak do modlitwy. Hej, wybuchnął. Jak też to ludzie kłamią. Cienki panicz jak patyczek, a blady jak widmo, ale prościuchny jak trzcina. Wyrośnie panicz na ludzi. Bogu dzięki. Bogu dzięki. Dick silnie podtrzymywał pod ręką Colina, lecz chłopiec nie osłabł. Stał się coraz równiej, coraz pewniej i patrzył Benowi prosto w oczy. Gdy nie ma ojca, jest waszym panem, mówił. Musicie mnie słuchać, to mój ogród, żebyście mi się nie ważyli słówka komukolwiek pisnąć. Śleźcie zaraz z tej drabiny i idźcie wielką aleją, a panna Mary przyprowadzi was tutaj. Chcę z wami pomówić, nie pragnęliśmy was tu wcale widzieć, ale skoroście już nas podpatrzyli, musicie należeć do naszej tajemnicy. Dalej, prędko. Pomarszczona stara twarz Bena wciąż mokra była od łez. Zdawało się, że z oczu oderwać się nie może od szczupłej, wyprostowanej postaci Colina, stojącego z dumnie podniesionym czołem. Dziecko, wyszeptał, moje drogie dziecko. Potem naraz opamiętując się, przyłożył rękę do czapki i rzekł. Słucham, panicza, słucham. I szybko szedł z drabiny, znikając z oczu.